Okej, tak, bo tak dobrze cię widać.
Przeczytam Państwu teraz rozdział pierwszy, jak powstawała książka.
Okej.
Oczywiście autorem jest mój brat. Rozdział pierwszy nazywa się Jak to za piecem. To był cudowny pokój, 6 stołów i mały czerwony toporek strażacki. Nic w tym dziwnego, mieszkał tam stary, bogaty i bardzo wredny, chytry Bogas. Żył sam, a w ogrodzie cicho i cicho, tak cicho, że nawet sam Bogas nie wiedział o ogrodzie. Całymi dniami chodził po izbie i martwił się, że tak cicho i cicho, bo naprawdę była taka cisza, że nic nie było słychać. Bogas myślał czasem o ustawieniu stołów jeden nad drugim, albo inaczej, w rzędzie, obok siebie. Jakie to piękne, pomyślał, jedząc suchy jak wiór korek z miski olejowej Ursus C330. Zrobię coś z tymi stołami. Wtedy chciał dokończyć myśl, lecz w tej samej chwili usłyszał pukanie do okna. Był oddalony, okno było po drugiej stronie pokoju. I wydawało się, że 4,5 metra jest tak daleko, że stąd donikąd. Lecz zrobił krok, potem drugi i 13. Aż ujrzał okno z takiego bliska, że mógł stwierdzić następującą rzecz.
Dawaj! Kim jestem w drużynie?
Okno było białe. Cała rama była biała. I to było naprawdę piękne. W dodatku okno miało 6 szyb o łącznej masie około 2,1 kg. Bogas był zaskoczony cudowną konstrukcją okna. Super ręczna robota, pomyślał, zanurzając dłoń w rozwodnionej zupie z kurzej stopy. Wysoka temperatura zupy spowodowała lekki uraz dłoni Bogasa. Bogas ryknął, pierdnął i trysnął energią. Panie Bogas! Głos zza okna stawał się coraz bardziej głośniejszy. Bogas otwarł w końcu okno i ujrzał prosiaka Daniela, który od wczesnych godzin porannych testował super szybki laserowo-magnetyczny podajnik do gofrów. Panie Bogas, ryknął prosiak. Miał pan być za 3 trzecia u mnie w starej szopie, gdzie piłem smalec z borówkami. Ach, no tak. Ale pan Bogas chciał się tłumaczyć, lecz to nic nie dało. Prosiak Daniel wyjął miotacz łajna firmy Meckler und Günther i skierował lufę w otwór gębowy pana Bogasa. Po czym nacisnął spust. Ciepłe łajno z prędkością 280 metrów na sekundę zaczęło wypełniać ciało Bogasa. Prosiak aż z zachwytu odpalił kloca, który spadł na trawnik. Taka miła grudniowa zawierucha, pomyślał Bogas i ustawił stół na stole.
Podziękuję.
Nie, ale nie chciałam.
I tak mi się palec zawiesił.
Ale już do mnie
Nic.